Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Przepraszam za spóźnienie, ale droga niestety jest taka, jaka jest. Wróciłem ze Słupska. Bardzo przepraszam. A chciałem na te nadchodzące święta życzyć Wam wszystkiego dobrego. Dużo zdrowia, spokoju, chwili wytchnienia przy żywej choince, przy stole, w gronie rodziny, w gronie przyjaciół, spełnienia marzeń tych, o których głośno mówimy i tych najbardziej skrywanych, tych, które zazwyczaj schowamy w sercu, o których głośno nie mówimy, ale niech się te życzenia spełnią i niech nadchodzący nowy rok będzie lepszy od tego, który minął.
Przyjęli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości.
Jeszcze raz, jeszcze raz proszę o porządek przy choinkach.
Ale może pani odejść do choineczki? Ale nie, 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 nie ma wybierania.
To jest bez sensu. Półtorej godziny odstałam bez sensu.
Idź tutaj, tam jest.
Ola!